Witam serdecznie z Ostoi Tradycji w Malawie, na pięknej historycznej ziemi przemyskiej, która leży tutaj obok równie pięknej historycznej ziemi sanockiej. Obydwie te ziemie wchodziły w skład niegdysiejszego Wielkiego Województwa Ruskiego. Tutaj hulał diabeł łańcucki i razem to wszystko tworzyło wielki, wraz z innymi województwami, ziemiami, wielki koloryt pierwszej Rzeczpospolitej. Tydzień temu, czy ponad tydzień temu, umieściłem takie moje rozważania historyczne, jak głosowałby stan szlachecki w nadchodzących wyborach prezydenckich, które już mamy za sobą. Można by to krótko podsumować, że szlachta głosowałaby, moim zdaniem oczywiście, bo tego nie wiemy, głosowałaby na balans, na zrównoważenie uczestników sceny politycznej. Bo byli to tacy republikanie, tworzyli taki specyficzny ustrój republikański, który był bardzo właśnie zbalansowany pomiędzy te trzy człony, które uczestniczyły w rządzeniu, czyli król, Sejm i Senat były w takim, można by dzisiaj by można było nawet powiedzieć, w takim klinczu, w takim balansie, że bez tych trzech podmiotów, bez ich zgody nie można było wprowadzić do obiegu prawa. Nie można było podejmować kluczowych decyzji. Dlaczego taka równowaga? Dlaczego hołdował temu stan szlachecki? Zanim pójdziemy dalej, to 13 lipca będzie pewna rocznica wydarzenia, które jest przykre, bardzo przykre, bo nie dość, że zginęło, mówi się o około 4000 doborowych żołnierzy Rzeczpospolitej. Co ciekawe, w części to byli starzy wiarusi Stefana Czarnieckiego, którzy przeszli całą wojnę szwedzką ze Szwedami, z Moskalami, a zginęli właśnie. Zginęli z rąk współobywateli. Bitwa pod Mątwami, która była efektem wojny domowej na tle politycznym. Doszło do podziału, głębokiego podziału politycznego, i po jednej stronie król, po drugiej stronie Lubomirski, Jerzy Sebastian Lubomirski i tak zwany Rokosz Lubomirskiego, ale de facto to była to wojna polityczna. Stan zawiadujący Rzeczpospolitą Poróżnił się, do tego stopnia znienawidził, zohydził, że sięgnięto do broni i opisy z tej bitwy pokazują, czy mówią o tym, że niektóre ciała nosiły ślady 40 cięć. Niestety troszkę w naszej mentalności jest coś takiego i wtedy to się uruchomiło, a u nas jest to też w tej chwili, że ta walka polityczna, ten udział w polityce jest po to, żeby zniszczyć przeciwnika, żeby odmówić mu racji bytu, racji funkcjonowania w Rzeczpospolitej. I po takich 150 latach, z grubsza ojmując, czyli półtorej wieku w miarę zgodnego funkcjonowania tego systemu politycznego, który został stworzony przez szlachtę i króla, czyli przez elity Rzeczpospolitej, właśnie opartego na tym balansie, na tej równowadze, w połowie XVII wieku doszło do tak głębokich zmian, że właśnie włączył się ten sposób uprawiania polityki, który z mojej perspektywy, ja to mówię wszystko z własnej perspektywy, Państwo możecie to opisywać, zgodzić się, nie zgodzić, tylko nie na zasadzie takiej jak po ostatnim wpisie, który umieściłem, po ankiecie, którą umieściłem, komentarz pod tytułem jesteście idiotami. To raczej bym sugerował takie merytoryczne wpisy, merytoryczną dyskusję i nieobraźliwą. Połowa wieku XVII, jak wiemy, to od 1648 roku to same nieszczęścia i Rzeczpospolita na krawędzi upadku. To powstanie Chmielnickiego, to Szwedzi, to Moskale, to Siemiogrodzinianie, Tatarzy wcześniej z kozakami. I to po prostu no, terminy na Rzeczpospolitą przyszły straszne. I potem można powiedzieć, że przyszło pewne otrzeźwienie, że musi być zreformowana Rzeczpospolita, że sprawy się mają źle. To nieszczęsne Vivente Rege. Tam było więcej propozycji ustawowych, aczkolwiek no to hasło takie przewodnie to było to, aby obierać króla za życia poprzedniego, po to, żeby uniknąć tego bezkrólewia i tego okresu między śmiercią króla a obiorem nowego, bo zawsze to był stan niedobry dla Rzeczpospolitej, zawsze były z tego tytułu zamieszania. Oczywiście Król Jan Kazimierz wraz z swoją małżonką, która, no umówmy się, była agentem króla czy dworu francuskiego, która tutaj opłacała szlachtę, opłacała uczestników sceny politycznej, aby to wspierali, a wspierali w tym kontekście, aby ustawić kogoś z Francji na tron Polski. Dwór wyszedł właśnie tutaj z tą inicjatywą, no, która była odebrana przez pozostałych, przez szlachtę w dużej części jako taka inicjatywa, no, nie wnosząca nic do istnienia Rzeczpospolitej, ale zwiększająca władzę królewską. Tak ja to odbieram. I ten moment tej refleksji został zaprzepaszczony. To właśnie rozpętało tą wojnę domową i te nieszczęścia były z powodu tych różnic politycznych. Ten nieszczęsny podział niestety pozostał. Oczywiście król i dwór, partia królewska, tutaj już się widzicie pojawia partia, chociaż to wtedy to nie miało takiej nazwy, nie osiąga nic, król wycofuje się z tych rzeczy, później abdykuje. Także niczego dobrego z tej wojny domowej nie wynikło. Wynikły tylko same złe rzeczy, mianowicie ten podział nieszczęsny. Później szlachta, po tym jak abdykuje Jan Kazimierz, szlachta już nie ma zaufania, ja tak to odbieram, nie ma zaufania do władców, do w ogóle sił takich zewnętrznych, boi się interwencji i po raz pierwszy w historii skłania się, bo nigdy nie obierała szlachta króla spośród siebie. Szlachta wybiera Piasta, Michała Korybuta Wiśniowieckiego, jako odpowiedź na te próby interwencji z zewnątrz, ale interwencję z zewnątrz partia francuska jest i odmawia, i tutaj analogia, i odmawia mu racji bytu. No, poziom hejtu, tak byśmy to dzisiaj nazwali, poziom hejtu na króla jest niewyobrażalny. To kiedyś będzie taki materiał, planuję zrobić, nie mam jeszcze eksperta w tym zakresie, historia hejtu właśnie. To byśmy sobie poczytali i spojrzeli, jak już wtedy odmawiała jedna strona drugiej istnienia w Rzeczpospolitej. Oczywiście później Jan III Sobieski już jako król odbiera ziarno, te płody tych swoich działań, swoich i całego stronnictwa, a mimo tego, że to król wielkich zalet wojennych, sporo sejmów nie dochodzi do skutku, król w zakresie takim politycznym niczego szczególnego w Rzeczpospolitej nie osiągnął, na pewno nie zreformował Rzeczpospolitej i to już jest naprawdę wtedy taki równia pochyła, po której Rzeczpospolita się stacza. Ja bardzo często właśnie za przykład podaję ten okres, cały XVI wiek, od początku, gdy jakby ten konstytucja Nihil Novi jakby narzuciła to, że król musi konsultować najważniejsze rzeczy ze stanem szlacheckim, czyli de facto na Sejmie muszą być podejmowane najważniejsze decyzje dotyczące podatków, dotyczące wojny i tak dalej, czyli ta równowaga, król, Sejm i Senat. Trzy stany, bez których nie można podejmować istotnych decyzji, czyli ta równowaga. I ten okres uznaję za taki wzorcowy i taki dla nas współczesnych refleksji, bo to wtedy, w tym okresie zbudowano potęgę Rzeczpospolitej, potęgę, która sama sobie zapewniała suwerenność, sama o swoje bezpieczeństwo dbała, to znaczy nie potrzebowała sojuszy, żeby zapewnić funkcjonowanie Rzeczpospolitej, a nawet jej rozwój, bo to wtedy dochodzi w drugiej połowie, czy w pierwszej połowie XVII wieku zapanowania Władysława IV. To jest największa obszarowo, nasza Rzeczpospolita jest wtedy największa obszarowo, 1 000 000 kilometrów kwadratowych. I to jest ten czas do połowy XVII wieku, gdy w miarę zgodnie w tej równowadze, w tej dbałości o prawa mniejszości, to wtedy, no w tym okresie tego półtorej wieku takiego wzorowego, nie chcę używać tego słowa, ale dobrego funkcjonowania systemu, tego specyficznego systemu republikańskiego, tej Republiki Szlacheckiej. Oczywiście takie infantylne tam dyskusje, <laughs> że chłop nie, no to darujcie, ale to nie o to chodzi. No, prezentyzm historyczny, czyli patrzenie na świat przez pryzmat współczesności, ocenianie jej, bo patrzenie czy wyciąganie wnioski to jedno, ale ocenianie jej przez pryzmat współczesności, no to jest niepoważne. No, wtedy świat tak wyglądał i ten podział stanowy był na całym świecie. Można dyskutować, jak można było to zmieniać, Rzeczpospolita w tym uczestniczyła i to jest jakby odrębna dyskusja, ale królowie, władcy, monarchowie w Europie nie konsultowali swoich decyzji ze stanami chłopskimi i mieszczańskimi. Po prostu dobrze było, jak w ogóle konsultowali z kimkolwiek. Bo to jedynie, może nie jedynie, ale taki rodzaj jak Rzeczpospolita szlachecka, taki sposób podejmowania decyzji, w której uczestniczyło setki, setki tysięcy szlachty, obywateli danego kraju, to była rzecz unikalna na skalę europejską. To są pojedyncze republiki, jak Helwetowie, jak Szwajcaria, jak Republika Wenecka. To są naprawdę pojedyncze rzeczy. W większości, na pewno w XVII wieku, to są rządy absolutystyczne, gdzie rządzi dwór ze swoim, król ze swoim dworem, najbliższym otoczeniem. Kończąc to moje rozważanie, zachęcam do tego, aby spojrzeć w przeszłość i zobaczyć, bo oczywiście każdy interpretuje po swojemu i do tego ma każdy prawo, ale ja zachęcam do takiego spojrzenia pod tym kątem, czy nie lepiej było nam, gdy po prostu żeśmy się dogadywali, gdzie Rzeczpospolita stała na tej równowadze, gdzie bardzo ważnym elementem było to ucieranie. Owszem, różnica poglądów, ale musimy dojść do jakiegoś wspólnego mianownika, do jakiegoś konsensusu. Nie można, co mówią Mątwy, co mówi nam dzisiejsza sytuacja, nie można wyciąć w pień szablą, czy wrzucić w niebyt ludzi inaczej myślących w Rzeczpospolitej, inaczej widzących Rzeczpospolitą. Ktoś powie, a jakie jest tego rozwiązanie? Otóż to, że dogadujemy się, jest kompromis w najważniejszych rzeczach w zakresie długiego trwania Rzeczpospolitej i jej rozwoju. W tym musi być całkowity kompromis, a pozostałe rzeczy nie stawiać na ostrzu noża, tylko stopniowo je poprzez ucieranie stanowisk zmieniać albo nie zmieniać, bo najzwyczajniej w świecie nieraz jest lepiej się wstrzymać, bo jeżeli my spojrzymy na dzisiejszy spór, dotyczy rzeczy marginalnych. To oczywiście politycy rozgrzewają to, bo politycy zauważyli i tutaj taki wtręt Do ogródka moich, do naszego wspólnego ogródka. Mówi się, że politycy podzielili nas. Nie, to nie jest tak do końca. Politycy tylko wywęszyli, że mogą to zrobić, że mogą zagospodarować ten i tak istniejącą niechęć nawzajem do siebie. To jest brutalne, co mówię, ale ja tak to odbieram. Politycy to nie są cudotwórcy, którzy potrafią skłócić całe narody. Oni najzwyczajniej w świecie obsługują tylko emocje. Oni zauważają, oni kiedyś ktoś zauważył, że jak rzucimy taką żagiew, to to rozpali emocje. Podgrzeje już istniejące niechęci nawzajem do siebie. Bo kto każe jednemu czy drugiemu Polakowi pisać na to Tusk czy Kaczyński powoduje, że piszecie na forach, nie mówię wy państwo, ale no, nasi widzowie, jedni z naszych widzów, do drugich idioci. To nie jest efekt pracy liderów politycznych Tuska czy Kaczyńskiego. Nie. To jest już taka wewnętrzna potrzeba chyba. Zresztą są takie badania, które mówią, że wielu Polaków nie widzi w hejcie nic złego. Jeszcze jedna taka obserwacja. Jeżeli spojrzymy na te nieszczęścia, które nas dotykały, to na szczęście nie były one spowodowane, tak jak pod Mątwami, z rąk współobywateli. To mówię tutaj, nawiązuję do tego, że nie mieliśmy jakichś wielkich rewolucji, jakichś wielkich wojen domowych, nieszczęść takich bratobójczych. Nasi przodkowie ginęli milionami, bo takie sumy pewno by można było wymieniać na przestrzeni, mówię, tysiąca lat. Ginęli z rąk wrogów naszych, z rąk tych, którzy dążyli do zniszczenia Rzeczpospolitej, czy w ogóle populacji naszej. I jak ma być wskazanie do działań, to to, że dzisiaj żyjemy, może ten spór właśnie, może ta niechęć nawzajem do siebie jest spowodowana brakiem takiego zagrożenia. Ale spójrzmy na to, jak ja mówię o tym, że XVI, do połowy XVII wieku to okres dobrego funkcjonowania republiki, ułożenia tak stosunków wewnętrznych, że można było podejmować decyzje mimo istnienia weto, czy też logiki tego weto, to nie będę wchodził w szczegóły, po prostu na piśmie nie było, że weto istnieje, ale było założenie, że wszystkie decyzje trzeba, ustawy sejmowe, czy też konstytucje sejmowe trzeba podjąć jednomyślnie, więc to w sposób naturalny szlachta rozumiała, że musimy to jednomyślnie podjąć bez sprzeciwu pojedynczych osób, pojedynczych posłów. To jeżeli to funkcjonowało półtorej wieku, to spójrzcie na to, półtorej wieku To jest 150 lat. I to cofnijmy się 150 lat wstecz. To jest pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, komunizm i tak dalej. To jest szmat czasu dobrego funkcjonowania, pewnych rozwiązań i pewnego mentalnego podejścia do funkcjonowania w Rzeczpospolitej, do prowadzenia polityki, do dbałości o tą Rzeczpospolitą jako przestrzeń do życia. To warto w to spojrzeć, warto się tym sugerować, bez takiego infantylnego podejścia, że no, szlachta <laughs> chłopa wykorzystywała, bo to jest tak, wiecie, w stylu a w Stanach biją murzynów, nie? To tak komuniści odpowiadali, jak była krytyka. To jest droga donikąd. No, prezentyzm historyczny nie jest dobry, czyli ocenianie czasu sprzed pół tysiąca lat przez pryzmat dzisiejszych, czy dzisiejszym okiem. No, wtedy tak wyglądały konstrukcje i tak byliśmy <laughs> najbardziej demokratycznym krajem. Byliśmy specyficznym krajem, bo w tym rządzeniu uczestniczyło jednak bezpośrednio no sto kilkadziesiąt tysięcy bezpośrednio, bo tak wyliczyliśmy, nawet jest materiał, licząc te kilkadziesiąt sejmików ziemskich, później delegacje i tak dalej, czyli dziesiątki tysięcy szlachty brało bezpośredni udział w rządzeniu, bo to były kręgi jednomandatowe, na dzisiaj by to tak przełożył. Po prostu z danej ziemi dwóch wysyłano, dwóch, czy już nie pamiętam, dwóch chyba posłów. Więc w wyborach bezpośrednich tam w tym sejmiku ziemskim. Zresztą opowiadamy to w materiale z doktorem Królem, czy Marek Budzisz z doktorem Królem rozkładają na czynniki pierwszy sposób funkcjonowania tego systemu politycznego. Jest taki materiał na naszym kanale. Warto na niego spojrzeć. Kończąc, bardzo proszę o takie proste działania <laughs> promujące nasz kanał. Kliknijcie polubienie, zarejestrujcie się, kto się nie zarejestrował na YouTubie i takie subskrybowanie to bardzo dużo daje. No i przede wszystkim dyskusje, takie fajne, kulturalne, marzą mi się dyskusje merytoryczne, czy nawet tylko takie mówiące od serca, co myślicie o tym, jakie są kierunki widzicie dla naszej Rzeczpospolitej, czy wierzycie w to, że się będziemy dogadywać, czy będziemy po prostu takim narodem godnym naszych przodków, tych oczywiście z tego złotego okresu, którzy stworzyli wielką rzecz, unikalną Wielką Rzeczpospolitą, bo wierzcie mi, jak się czyta, będą, o tym przygotowuję właśnie z grupą historyków z Uniwersytetu Łódzkiego, z panem Markiem Budziszem i z wieloma osobami przygotowuję taką dużą serię poświęconą tym, jak w XVI, XVII wieku, jak rozumiano obowiązki, jak tworzono to państwo, jak budowano, na jakich zasadach, jak ono było różne, a było, wierzcie mi, inne niż to, co było w Europie. Mieliśmy swój unikalny model zarządzania, będący powodem do zazdrości innych w Europie, będący powodem do hejtu. Było mnóstwo wydawnictw specjalnych, specjalnie pisanych po to, żeby w krzywym zwierciadle pokazywać Rzeczpospolitą. Tego było naprawdę dużo. Wierzcie mi, że jak wgłębiłem się w tą lekturę, to z trwogą, w ogóle szok, jak te teksty pisane przez niemieckich, holenderskich historyków, naukowców tamtego okresu XVII wieku, jak dzisiaj funkcjonują w przestrzeni medialnej w kontekście oceny Rzeczpospolitej. Naprawdę, to nie są żarty. Dużo tych opinii, które ja czytam, bo czytam dużo komentarzy, tych opinii, które czytam, mają swój rodowód zainspirowany poza granicami naszego kraju. To jest zatrważające. To są rzeczy, które zostały już rozpętane w wieku XVII i przygotowywane były z całe społeczeństwa, na przykład do wojny szwedzkiej. Karol Gustaw też opłacał tych, którzy pisali paszkwile, czy też naukowo udowadniali, że takie państwo jak Rzeczpospolita nie powinna istnieć. Kontynuacja tego jest, ona jest podskórna i nieświadoma, ale więcej znajdziecie negatywnych opinii o naszej przeszłości niż pozytywnych. Realnie oceniać to jest jedno, a procenty czy te fakty mówią zupełnie co innego. Nie mamy powodu do złej oceny naszej przeszłości. Wręcz przeciwnie. I właśnie to, do czego zachęcam, czyli poszukiwanie też rozwiązań na dzisiaj, a jednym z tych rozwiązań jest ten duch republikański, specyficzny duch republikański, który polegał na tym, że potrafiliśmy się dogadywać w rzeczach najważniejszych, ucierać poglądy i wspólnie podejmować jednomyślnie uchwały Sejmu. No i już w ogóle trudne do wyobrażenia, że parę elekcji z udziałem kilkudziesięciu tysięcy szlachty kończyły się jednogłośnie obranym władcą. To jest rzecz, która powinna inspirować dzisiaj. Jednocześnie na kanale Ostoja Tradycji jest ciekawy materiał o kartach polskich. Tomek Parol zaproponował naprawdę fascynującą opowieść o kartach polskich. Mieliśmy nawet swoje takie karciane, że tak powiem, rozwiązanie. Karty inspirowane gospodarką, czerwiec polski. To dowiedziałem się naprawdę fantastycznych rzeczy, ciekawych. Zachęcam. Zagrajmy polskimi kartami. Materiał jest w tej chwili też na naszym kanale do obejrzenia. Życzę miłego weekendu i napiszcie też, czy takie rozważania historyczne chcecie, czy też nie przygotowywać następnych. Dziękuję bardzo i zachęcam do bycia z Ostoją Tradycji.